Rozwiąż test. Kierowca pod wpływem alkoholu lub innych środków odurzających nie może a. Kierować pojazdem. W tym teście nie ma wyboru. To jedyna właściwa odpowiedź. Pamiętaj, jazda po użyciu alkoholu lub podobnie działającego środka zgodnie z najnowszymi przepisami to jedno z najcięższych wykroczeń i podlega karze grzywny albo aresztu. Poznaj nowe przepisy. Zdaj test z odpowiedzialności.
Sądziłam, że to ty sama wpędzasz się w te stany, że sama sobie jesteś winna.
Nie osądzaj, wspieraj osoby w kryzysie psychicznym. Zobacz człowieka.
Szykuje się wielki powrót. Łukasz. Nie? To ona! Ona? Promocja!
Wakacyjna promocja wraca do gry.
Z Orlen Witaj tankuj 30 groszy taniej za litr, a z kartą dużej rodziny aż 40 groszy taniej. Szczegóły na witaj.pl. Orlen.
Ból, świąd przeszkadzają w siedzeniu? Proktoglywenol w granatowym opakowaniu szybko redukuje ból, świąd i uwalnia od hemoroidów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 340 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Jeśli oglądasz tę reklamę ubezpieczenia na życie Moi bliscy, to znaczy, że jeszcze żyjesz. Czy myślałeś, kto zapłaci za twój pogrzeb? Śmierć dotknie nas wszystkich, ale możemy zabezpieczyć naszych bliskich poprzez polisę na życie. Czy wiesz, że możesz przystąpić do ubezpieczenia na życie z sumą nawet do 50 tysięcy złotych? Nie czekaj. Wyślij SMS pod numer 4544 lub zadzwoń już teraz. Zrób to dla siebie. Zrób to dla swoich bliskich.
Pan powinien mieć restaurację. Mam. W planach.
Bo Lotto pomaga. W mniejszych i większych planach. Tanie na szóstkę.
Masz plan? W kumulacji Lotto 26 milionów złotych.
Castorama przebija! Oto najlepsza kuchenna promocja! Kup kuchnię z wyposażeniem, odbierz aż 15% zwrotu na kartę podarunkową i rozłóż zakupy do 20 rat RRSO 0%. Przyjdź do sklepu Castorama i skorzystaj z topowej promocji.
W świecie bardziej velo możesz łatwo zobaczyć.
Jak to jest zyskiwać wielokrotnie?
Sprawdź, jak to jest!
Gdy za zakupy dostajesz do 600 zł zwrotu, wygodnie wymieniasz waluty w aplikacji, a na koncie oszczędnościowym masz na nowe środki 8% w skali roku. Velobank. Wybierz świat bardziej velo.
Z okazji wolnej chaty. Z okazji poznania pewnego słodziaka. Z okazji tego, że weszło i że zawsze jest blisko. Twoja paczka. Jest Crunchips, jest impreza. Od Lorenz.
Odkurzacz bezprzewodowy Dyson V15 zapewnia dokładne sprzątanie sierści. Skutecznie usuwa włosy z materacy, podłóg i dywanów bez plątania, a wiązka światła sprawia, że kurz staje się widoczny. Rekomendowany przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne. Kup teraz i testuj 30 dni.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko chwilę. O sobie tylko tyle.
Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Twoje oczy to naoczni świadkowie długich godzin przed ekranem. Przywróć nawilżenie ekstremalnie suchym oczom z niebieskim starazolinem o poczwórnej dawce substancji nawilżającej. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Nie ma kanapek.
To nie robię kawki.
To ja nie odbieram. Załatwię to.
Nie ma? To zaraz będzie.
Ekspresem.
A danie w słoiku marki Carrefour od 6,49 za opakowanie. Carrefour Express. Uratuje jak brakuje.
Od początku wspieram jego odporność od wewnątrz. Dlatego dziś jesteśmy gotowi na wspólne odkrywanie świata.
Dążąc do ideału, jakim jest mleko matki, stworzyliśmy kompletną kompozycję Bebilon 2, zawierającą składniki naturalnie występujące w mleku matki, w tym immunokompozycję, składniki, które tak jak w mleku matki wspierają odporność. Bebilon 2 wspiera rozwój i odporność. Numer 1 w Polsce rekomendowany przez pediatrów.
Do Biedronki idę, bo znowu obniżyli regularne ceny kolejnych produktów.
Znowu? To ja też idę.
Teraz w Biedronce znowu obniżamy regularne ceny kolejnych produktów. Na przykład śmietanka kremówka UHT 36% Mleczna Dolina. Teraz 9 zł 4 grosze za opakowanie. Orzeszki ziemne Top. Teraz 5,99 za opakowanie. Papier toaletowy Queen rumiankowy. Teraz 8,99 za opakowanie. Biedronka to prawdziwy lider niskich cen.
Teraz w Carrefourze królują zyskopaki, czyli zestawy produktów, za które zapłacisz mniej. Na przykład napoje roślinne Inka 6,74 za sztukę przy zakupie dwóch.
Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Pewne rzeczy mogą trwać i trwać i trwać. I nie chodzi nam o tego bałwana, tylko o 0 zł na zawsze za prowadzenie konta firmowego i pakiet przelewów. mBank. Więcej dla firm.
To grzybica paznokci. Warto ją leczyć, bo istnieje ryzyko, że się rozniesie i zarażą się nią również twoi bliscy. Powstrzymaj grzybicę i sięgnij po Pirolam Lakier. To najczęściej wybierany lek na grzybicę paznokci. Pirolam Lakier tworzy na paznokciu trwałą, niezmywalną powłokę. Zawiera cyklopiroks, który zwalcza większość chorobotwórczych grzybów.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.